Więc jak widzicie, stoi to u mnie na parapecie. Z boku stoi szklaneczka na takie, na pincetę i jakieś tam śmieci, które zbieram czasami z góry. Tu na dole macie gniazdo. O, spróbuję wam zbliżyć to. Te białe to jaja. Mrówki je noszą. Jak coś tam huknie, łupnie, to się trochę przestraszą i noszą te jaja w tej z powrotem. Tu mają znowu jaja i mają magazyn z żarciem. Sobie trzymają ziarna. Tu mają tyle korka, że mogą jeszcze wygryźć sobie więcej. Tu na dole, tak widać, jest ciemniej. Tu mają wilgoć. Korek był na samym początku nawilżany, żeby miały wilgoć. A tu na górze jest tak zwana arena. Jak widzicie, nasypałem im dzisiaj nasion. Tu mają nasiona maku. O, tu próbuje jedna. Próbuje stargać jedna mak. A tu resztę. O, tu się jedna wspina. I tak sobie te próbują sobie znieść te nasionka. Tu jedna próbuje w ogóle wyjść. Ale nie wyjdzie, bo jest... O, spadła. Bo dookoła brzegi są wysmarowane talkiem z alkoholem, który alkohol wyparuje, talk został. No i mrówka się ślizga, nie potrafi wejść dalej i ona z tego nie wyjdzie. Tu mają otwór z wejściem na górę. Tu mają wystrój, drewienko. Tu mają kamyczki. Tu wam pokażę. Trochę ciemno. O, tutaj w rogu, tu w rogu, o tu, tu, tu. Mają śmietnik. Sobie znoszą i tu sobie znoszą brudy, mrówki padnięte. To jest morski piasek, który przywiozłem z morza. W pakiecie był taki drobny piaseczek jeszcze. Tu mają wodę w probówce, one tu podchodzą do waty, sobie dziubią, piją. A tu, o, jak widać, dalej sobie walczą, chodzą. Tu mogę sobie ściągnąć, coś im tam wrzucić, na przykład muchę albo motylka, to sobie zeżrą. Tu wieko mogę ściągnąć. Pyk. O, mamy wieko ściągnięte. I mamy mróweczki. One nie wyjdą, jak widać. O. Tu jedna próbuje, zaraz zobaczycie, że spadnie.
No, spadasz czy nie spadasz? O, spadła. Także spokojnie można sobie. O, tu mają dziurę. Tutaj targają sobie mak. Tu im nasypałem. Tu kolejne weteranki próbują wyjść. Spadnie? No, hop, i spadła. Tu ten korek to można podłączyć drugie takie formikarium albo wężykiem podłączyć dowolne jakieś tam szkło, zabezpieczyć, by nie wychodziły. No i tak to wygląda. Kto kupuje? I tak stoją, o.